T Glass. Szklany grzejnik firmy ML System. Nowatorski grzejnik ze szklaną powierzchnią grzewczą oraz elektronicznym sterowaniem. Możliwość podświetlenia. Możliwość kontroli kilkoma grzejnikami jednym sterownikiem. Możliwość personalizacji kształtu i kolorystyki grzejnika. T Glass. Ciepły powiew przyszłości. T Glass. Wolność wzornictwa. T Glass. Nowatorski grzejnik ze szklaną powierzchnią w Twoim biurze. T Glass. Ozdoba Twojego wnętrza. Indywidualny nadruk. Urządzenie to zapewnia optymalne warunki termiczne. Przeznaczone jest dla osób, które chcą wyposażyć swoje wnętrze w nieszablonowe urządzenie. Szeroki wachlarz wzornictwa i kolorystyki sprawia, że urządzenie idealnie dopasuje się do aranżacji każdego pomieszczenia. Producent T Glass, ML System, www.mlsystem.pl.